Polskie prawo, głównie ustawa o rachunkowości, dość szczegółowo reguluje, jak powinno być sporządzone sprawozdanie finansowe. Niemniej istnieje możliwość sporządzenia sprawozdania również zgodnie z międzynarodowymi standardami rachunkowości. W skrócie M S R. Jest to bardziej skomplikowane, ale w niektórych przypadkach obligatoryjne. W innych może być pomocne, by wiarygodnie zaprezentować finansową sytuację jednostki, zwłaszcza uczestniczącej w transakcjach międzynarodowych. Standardy należące do M S R przyjmowane są w Unii Europejskiej w ramach rozporządzenia numer tysiąc sześćset sześć dwa tysiące dwa. M S R regulują różne aspekty prezentacji danych w sprawozdaniu finansowym oraz księgowaniu transakcji i wraz z międzynarodowymi standardami sprawozdawczości finansowej M S S F pozwalają kompleksowo odnieść się nawet do bardzo skomplikowanych zagadnień rachunkowo-księgowych. Zwrócił na to uwagę też polski ustawodawca, który w artykule dziesiątym ustawy o rachunkowości wskazał, że jednostki mogą stosować krajowe standardy rachunkowości, a gdy takowych nie ma, mogą stosować M S R. M S R opisują na przykład, jak sprawozdania finansowe powinny wyglądać, po kwestie związane z leasingiem, dotacjami rządowymi czy nieruchomościami inwestycyjnymi. W Polsce sprawozdania finansowe sporządzone zgodnie z M S R muszą przygotowywać emitenci papierów wartościowych dopuszczonych do obrotu na rynku regulowanym, a także banki. Inne podmioty mogą dobrowolnie stosować M S R, o czym decyduje organ zatwierdzający sprawozdanie finansowe, czyli na przykład walne zgromadzenie. Jedną z takich grup podmiotów mogących wdrożyć u siebie sprawozdawczość finansową w oparciu o M S R są emitenci papierów wartościowych lub zamierzający ubiegać się lub ubiegający się o dopuszczenie do obrotu na jednym z rynków regulowanych Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Ponadto taką możliwość ma podmiot należący do jednostki dominującej, która stosuje M S R. Często takie podmioty uczestniczą w transakcjach z jednostką dominującą lub innymi podmiotami grupy, więc wspólna metodologia ułatwia prowadzenie rachunkowości dla całej grupy. Trzecim typem podmiotów są oddziały przedsiębiorców zagranicznych stosujące M S R. Międzynarodowe standardy rachunkowości można stosować oczywiście również do sprawozdań skonsolidowanych. Dobrowolnie standardy M S R mogą stosować wspomniani przyszli lub aktualni emitenci papierów wartościowych na rynkach E O G, jak i też jednostki niższego szczebla podległe jednostkom stosującym M S R. Warto pamiętać, że prowadzenie rachunkowości w oparciu o M S R nie oznacza, że polska ustawa o rachunkowości nie ma dla takich podmiotów znaczenia. Jeśli dane zagadnienie nie zostało uregulowane w M S R, a jest uregulowane w ustawie o rachunkowości, to stosowane są przepisy ustawy i jej przepisy wykonawcze. Jak relacje między ustawą o rachunkowości a M S R wyglądają w praktyce? Ostatnio miała miejsce znacznie wyższa inflacja niż w minionych latach. Polskie przepisy nie precyzują, czym jest hiperinflacja, ale M S R dwadzieścia dziewięć, noszący tytuł Sprawozdawczość finansowa w warunkach hiperinflacji, podaje, że za hiperinflację należy uznać inflację, której skumulowana stopa z okresu trzech lat wynosi lub przekracza sto procent.
Taka stopa inflacji w Polsce, jak wiadomo, nie wystąpiła, a zatem nie stosuje się zapisów M S R związanych z hiperinflacją i tym samym nie stosuje się przewidzianych w tym standardzie rozwiązań i zaleceń. Jak widać, księgowanie transakcji finansowych przez podmioty stosujące M S R nie należy do najłatwiejszych. Takim podmiotom zalecamy wybór profesjonalnego, mającego doświadczenie z M S R, biura księgowego, by mieć pewność, że dane prezentowane są właściwie i rzetelnie. Serdecznie pozdrawiam, Georgi Gruew, S W L E X.